Chwała Tobie, Boże nieskończony, chwała Tobie, Boże nieskończony. Niech oglądamy Twe oblicze pełne blasku, niech oglądamy Twe oblicze pełne blasku. Niech oglądamy i kochamy, niech oglądamy i kochamy, niech oglądamy i kochamy Twe oblicze pełne blasku, Twe oblicze pełne blasku. Niech oglądamy i kochamy, niech oglądamy i kochamy, niech oglądamy i kochamy Twe oblicze pełne blasku, Twe oblicze pełne blasku. Przyjdź w Nowym Jeruzalem, przyjdź królestwo Twoje, przyjdź w swoim blasku chwały, przyjdź i odmień nas, przyjdź i odmień nas.